Uważam, że rozwijanie tej metody środowiskowej, tej trzeciej metody pracy socjalnej jest bardzo dobre, bo do tej pory ta metoda była zupełnie uśpiona. Mówiło się, że pracownik idzie do rodziny, a niekoniecznie w środowisko, że nie było tej współpracy z tym środowiskiem. Też jak pracownik socjalny przeprowadza wywiad, prawda, też się nazywa wywiad środowiskowy, a wywiad służy do udzielania zasiłków pieniężnych. Także mam, mam taką, takie wrażenie, że coś się prostuje w tej pomocy. Pracownik nie jest sam, włącza się coraz więcej osób, mieszkańców i, i takie większe, większa siła oddziaływania jest. Chociaż nie ukrywam, że w samym środowisku, na przykład naszym, w moim ośrodku, nie jest łatwo przekonać pracowników do pracy tą metodą. Pracownicy są tak przyzwyczajeni, a nie inaczej, że pracowali tą pierwszą metodą, czyli tą metodą indywidualnego przypadku i po co mają coś więcej robić, prawda, to my po tym szkoleniu Standardy w pomocy społecznej rozpoczęłyśmy cykl szkoleń w naszym ośrodku pracowników socjalnych. Przewidujemy tak jakby dziesięć tematów, w których staramy się przekazać tak pracownikom naszą wiedzę zdobytą podczas udziału w tym projekcie, aby oni zrozumieli, na czym to polega, że to nie jest nic strasznego, że to ma im ułatwić pracę. Ten model wypracowany przez Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej z całą pewnością służy podniesieniu prestiżu pracownika społecznego, roli pracownika społecznego. Pracownik socjalny jest jakby pokazywany z innej strony, nie tylko urzędnika, który udziela pomocy. Zupełnie inna rola jest, inna jakość pracy.
To również w jakimś stopniu pozwoliło zmienić postrzeganie samego Ośrodka Pomocy Społecznej, społeczności Nowego Sącza, ponieważ dotychczas przede wszystkim realizowaliśmy świadczenia pieniężne, świadczenia usługowe, a chcieliśmy również doprowadzić do zmiany wizerunku Ośrodka Pomocy Społecznej i takie szanse realizacji programów Centrum Aktywności Lokalnej pozwoliło na te warunki. Pozwoliło to nam bardziej aktywnie współpracować z zarządami osiedla na terenie miasta Nowego Sącza. Ta społeczność lokalna już jest w taki sposób przekonana do korzyści, jakie płyną z rozwoju współpracy w ramach społeczności lokalnej, że wszystkim zależy na tym, żeby tę formę współpracy kontynuować.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.